Cześć, witajcie, mamy środę, zapraszam na Klina. Moi drodzy, dzisiaj sobie znowu przeczytamy z książki akurat 24 godziny. W refleksjach dzisiaj też jest fajny fragment na 15 listopada, ale myślę, że ten akurat będzie ważniejszy. Pewnie w przyszłym roku sobie zrobimy z codziennych refleksji. Zobaczymy, no tak wokół tych książek będziemy działać póki co. Myśl przewodnia AA. Wyzbyłem się również chorobliwej nadwrażliwości, to też trudniej mnie teraz zranić, dotknąć, skrzywdzić czy obrazić. Przestałem traktować siebie nazbyt serio, a tego, co mi się przydarza, nie uważam już za najważniejsze na świecie. Kiedyś dąsałem się z byle powodu. Wciąż czułem się pominięty i zlekceważony. Za pomocą alkoholu uciekałem od wszelkich nieprzyjemnych sytuacji, z którymi się nie wyrabiałem. Tu jeszcze jest dalej ten fragment, ale zostawmy to. I tutaj, moi drodzy, jest taka ciekawa, ciekawa sprawa. Wyzbyłem się swojej chorobliwej nadwrażliwości. Weźcie, zauważcie, z czasów, kiedy jeszcze się chlało, być może jeszcze masz coś takiego, no, że jeszcze pijesz, jeszcze nie jest ten moment, kiedy uznałeś, że dość, to zobaczcie, że była taka sytuacja, że uważaliśmy się za pępek świata, nie? Czyli wszystkie nasze problemy, troski, smutki, wszystko, co się tam wokół nas gdzieś działo, czy ten, uważaliśmy, że to jest najważniejsze na świecie i po prostu innych w ogóle, inne rzeczy nie są ważne. No bo to generalnie każdą uzależnioną osobę, każdego alkoholika gdzieś mniej lub bardziej, częściej bardziej dotyka pycha i to taka niefajna pycha, niezbudowana na pewnej pewności siebie. No wiecie, o co chodzi. Tylko zwyczajny egocentryzm, tak? I teraz zobacz, każda jakaś sytuacja, czy każde ktoś, kto nam coś powiedział, to żeśmy zaraz z tego wielkie halo robili, nie? Na jakąś krytykę to zaraz był ogień, atak, nie? Złości, dużo wszystkiego, frustracji, zmęczenia i tak dalej, i tak dalej. Jakieś trudności życiowe, jakieś wyzwania życiowe. Ja nie mówię, że wszyscy, no bo to tak nie było, ale w większości wypadków no, była porażka. I oczywiście często jest tak, że w różnych jakby branżach, powiedzmy, tak? Bo w niektórych sferach życia, takich jak życie zawodowe na przykład, mogłeś się świetnie rozwijać, przynajmniej do pewnego czasu i tutaj absolutnie nie masz nic sobie do zarzucenia, a w kwestiach na przykład rodzinnych, zdrowotnych, spokoju i tak dalej, no to nie, to było dno i muł po prostu, nic więcej. I może być, słuchaj, taka akcja, że w momencie, kiedy przestajesz pić, to nie jest tak, że Z odstawieniem butelki odstawiamy wszystkie nasze jakieś niefajne cechy, tak? Odstawisz butlę i nagle jesteś inny człowiek. No, w pewnym sensie <laughs> jesteś inny. I każdy, kto przestał pić, doskonale o tym wie, że jakby pozytywne zmiany, one, o ile naprawdę masz takie postanowienie, że chcesz przestać pić, to pozytywne zmiany pojawiają się bardzo, bardzo szybko, tak? Natomiast tu jest kwestia jeszcze innych rzeczy, że dużo, dużo spraw może, słuchaj, się pojawić takich trudnych, no, wiesz, po prostu. I niekiedy trzeba się z tym wszystkim zmierzyć, tak? Ale to nie jest tak, że twoje problemy są najważniejsze. I to nie jest tak, że jeżeli ktoś tobie coś powie, że to na pewno jest, wiesz, jakaś obiektywna prawda. Generalnie my na krytykę bardzo ciężko reagujemy, głównie przez to, że tu wyłazi nasze niskie poczucie własnej wartości, nie? I to jest ten problem, tak? Wiesz, w robocie, jeżeli jest was trzech, dwóch gdzieś tam się śmieje, no to oczywiście alkoholik również trzeźwiejący na początku drogi, niekiedy niestety nawet nie na początku drogi, uważa, że na pewno śmieją się ze mnie. No tak, bo kuźwa wszyscy myślą w kółko o tobie. My się bardzo przejmujemy tym, co o nas ludzie myślą i z jednej strony to jest spoko, no bo trochę gdzieś trzyma w ryzach nasze może niekiedy chore zapędy, ale z drugiej strony hej, czy ty w kółko myślisz o innych ludziach, czy ty w kółko gadasz o innych ludziach? Nie, w większości wypadków masz to gdzieś, po prostu masz swoje różne trudności i problemy do rozwiązania, tak? Po prostu. I tak jest też z wszystkim. Moi drodzy, w sytuacji, kiedy nabierzemy do siebie dystansu, jak mówił Antony de Mello, czego ośle spodziewałeś się po ośle? Czyli jeżeli w sposób zdrowy, a to można połączyć, bo można połączyć pokorę z pewnością siebie. Czyli wiesz, że w tej i w tej branży jesteś dobry. Tu i tu naprawdę świetnie sobie radzisz. Czy dbasz o zdrowie fizyczne, czy gdzieś dbasz o zdrowie psychiczne, a inne rzeczy gdzieś zawalasz, tak? Wiesz, że kurde, przestałeś chlać i już nie pijesz na przykład ileś tygodni, czy ileś miesięcy, być może lat. I tu wiesz, że wow, tu ci się szacun należy. Ale są sfery życia, gdzie zachowujemy się jak skończeni kretyni. Bo niekiedy, wiecie, życia zabraknie, żeby ze swoimi wszystkimi niefajnymi cechami charakteru się zmierzyć. I ważne jest naprawdę, żeby nie trzeźwieć na dupościsku. Ważne jest, żeby przyjąć, że też popełniamy błędy. Ale nie na zasadzie, bo to jest często tak, tak, ja wiem, my wszyscy popełniamy błędy.
Bardzo dobrze, że masz tego świadomość. Tylko jeżeli ktoś ci zwróci uwagę, to jak na to reagujesz? Wtedy też jest, no wszyscy popełniamy błędy, czy wrrr, wiesz, nie? I atak, bo ktoś ci zwrócił uwagę. Moi drodzy, wyciągamy kije z tyłka po prostu. Świat, ja wiem, że czynny alkoholik uważa, że świat kręci się wokół niego, ale nam trzeba Kopernika w życiu, który pokaże, że tak nie jest, nie? Bo świat nie kręci się wokół nas. I to jest bardzo, bardzo dobra decyzja, bo jeżeli będziesz miał świadomość tego, że to, co robisz, nie jest najważniejsze na świecie, ani to, co ja robię, też nie jest najważniejsze na świecie i mimo, że jesteśmy bardzo ważni i bardzo potrzebni, to hej, świat będzie się dalej kręcił bez nas, to naprawdę daje nam, mi daje to osobiście poczucie ulgi, że świat dalej będzie się kręcił beze mnie też. Ej, na spokojnie. Bez spiny. I tego nam i sobie życzę, bo jeżeli będziemy budowali w swoim życiu atmosferę napięcia, to prędzej czy później można zachlać pałę po prostu, bo tego się nie da długo nosić. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie jest u Was. Czy macie jeszcze, macie dystans do siebie już, czy jednak jeszcze dość mocno ta nadwrażliwość w Was siedzi? Bo we mnie długo siedziała, bardzo długo. Przez kilka lat na pewno. A czasami jeszcze do tej pory oczywiście się zdarzy, że ona gdzieś tam się odezwie. Dobrego dzionka życzę, pozdrawiam Was cieplutko i cześć.